Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Polonia Wrocław nie ma wątpliwości, to był bardzo udany czas dla przede wszystkim szachistów. Zawodniczki i zawodnicy skupiali się przede wszystkim na swojej dyscyplinie, ale nie tylko.
Wróciliśmy z Mariańskich Łaźni, ze zgrupowania. Startowaliśmy tam zarówno w turniejach kołowych, jak i w turnieju Open. Była bardzo duża grupa polonistów. Spisali się nieźle, także tutaj z tego jestem bardzo zadowolony. W turnieju arcymistrzowskim Jolanta Zawadzka nas nie zawiodła, zajęła drugie miejsce. Dobrze tam też spisał się Szymon Gumularz oraz Przemysław Piotrowski. Jeżeli chodzi o turniej Open, to drugie miejsce zajął senior Maciej Świsarz. Jeżeli chodzi o juniorów, to zdecydowanie należy pochwalić tutaj duże przyrosty rankingowe i świetną grę Szymona Kulasia, Marioli Woźniak, Patrycji Szulc, Pawła Korolewicza.
Wyjazd do Mariańskich Łaźni był dla wielu młodych zawodników generalnym sprawdzianem przed mistrzostwami kraju.
Można było mierzyć się właśnie z takimi zawodnikami przed Mistrzostwami Polski. Wygrana z dużo lepszym zawodnikiem sprawia, że młodzi zawodnicy, młodzi juniorzy zaczynają wierzyć w siebie, wierzyć w to, że mogą, że potrafią, że im się uda, co uważam jest najważniejsze właśnie w takich partiach, później w chęci do treningu i w dalszym rozwoju młodego szachisty.
Podczas wyjazdu ważny chrzest przeszła Anna Iwanow.
Ania Iwanow do niedawna jeździła z nami jeszcze jako juniorka, także była po tej drugiej stronie. Tutaj w Mariańskich Łaźniach po raz pierwszy pojechała jako trener. Spisała się bardzo dobrze, tutaj miała pod opieką taką średnią grupę troszkę starszych juniorów, także wszyscy z jej pracy są bardzo zadowoleni i miło wspominają tutaj jej zaangażowanie i zapał do pracy.
Szachiści nie mają odpoczynku. Do 1 lutego trwa bowiem zimowy turniej Polonii Wrocław, w którym startują zawodnicy podzieleni na trzy grupy.
Także w tym turnieju zimowym będzie brało udział kilku zawodników, którzy wystąpią w Mistrzostwach Polski już na początku marca. No a dalej właśnie zaczyna się sezon Mistrzostw Polski Juniorów w różnych kategoriach i tak naprawdę od początku marca do połowy kwietnia możemy obserwować i kibicować naszym zawodnikom w ich zmaganiach o te najwyższe tytuły.
Więcej na temat szachowej Polonii Wrocław na ich stronie internetowej.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.